To nasz pierwszy mecz, bo tydzień temu nie mogliśmy zagrać, także mimo wszystko to miało wpływ na cały okres przygotowania do meczu. Świecie już było po pierwszym meczu bardzo ciężkim z Częstochową. Miały podobną sytuację, prowadziły 2-0, doszło do tiebreaka, także widać, że wyciągnęły konsekwencje z tego. My przez pierwsze dwa sety było widać ten stres pierwszego meczu. Mieliśmy bardzo ciężkie 2 tygodnie, bardzo ciężkie pod względem też psychicznym, także ja się cieszę, że dziewczyny podjęły walkę praktycznie jak z równy z równym, także oczywiście zdarzały nam się przestoje, ale myślę, że ten pierwszy mecz zdecydowanie na plus. Nie można zapominać, że to mistrz pierwszej ligi zeszłoroczny do zeszłego sezonu, w porównaniu z zeszły sezon, zmieniła się tylko jedna zawodniczka. Także ten zespół się zna na wylot, dużo zawodniczek gra już po 10 lat w pierwszej lidze, także nie można lekceważyć takiego przeciwnika. Na pewno musimy poprawić asekurację. Myślę, że to wszyscy na sali widzieli, że gdzieś te nasze nabitki niestety kończyły się stratą punktu. Co funkcjonowało przede wszystkim, fajnie nam funkcjonowało do pewnego momentu atak, przyjęcie, no i momentami zagrywka. Jeżeli pogramy sobie swoją zagrywkę, to myślę, że ustawiamy sobie grę. Taktycznie byliśmy bardzo dobrze przygotowani. Przez większość spotkania wykonywaliśmy dobrze założenia taktyczne, no i dlatego te takie newralgiczne końcówki też potrafiliśmy wygrywać. Przypominam, że mamy bardzo młody zespół, 22 lata średnią wieku. Przede wszystkim na dobrą sprawę z pierwszego składu cały sezon to można powiedzieć, że przegrała Erika Saliencowa, która zresztą od lutego leczyła kontuzję, i Asia Kapturska. Dwa takie nasze, można powiedzieć, wyjadacze. Reszta dziewczyn dopiero gdzieś tam zapoznaje się z tą pierwszą ligą. Oczywiście wykluczając rozgrywające, ale gdzieś tam właśnie potrzebujemy czasu, żeby po prostu zapoznać się z tą ligą, z tym poziomem i właśnie w tych końcówkach w połowie seta wychodzić zwycięską.
Bardzo trudny mecz, po pierwsze ze względu na to, że zagraliśmy dość słaby mecz tydzień temu. Dziewczyny chciały za wszelką cenę się odbudować. No i udało nam się, ale z drugiej strony było KSZO, które zagrało mecz inauguracyjny, chciało się pokazać publiczności. Te dziewczyny są nowe, więc chciały zrobić dobre wrażenie i wydaje mi się, że nie można mieć do nich pretensji. Postawiły nam dość wysoko poprzeczkę. No zresztą jesteśmy jeszcze na takim etapie zgrywania, to nasza gra jeszcze nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego się bardzo cieszę, że wygraliśmy taki mecz na trudnym terenie, z trudnym przeciwnikiem jednak. Brakuje jeszcze kilku rzeczy. Zgranie to jest jedna z nich, może troszkę mniej ważna, brakuje pewności siebie, brakuje odpowiedniego rytmu. My mamy stosunkowo łatwo, bo 10 dziewczyn zostało potem z tego mistrzowskiego składu. No ale to 4 miesiące nic nie robienia jednak daje się we znaki i jednak to nie idzie tak, jakbyśmy chcieli. No, mamy ambicje grać dużo lepiej. Wszyscy czujemy niedosyt. Nie tylko ja, bo zawodniczki też uważają, że mogą grać troszkę lepiej. To może nieskromnie brzmi, ale możemy grać dużo lepiej.